Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Okus i witam w kolejnym odcinku z Dzikich Bitew. I dzisiaj będziemy na dziko walczyć czołgiem FCM 50t, to jest francuski czołg premium 8 tieru. Przez niektórych znienawidzony, przez niektórych bardzo mocno, jakby tu powiedzieć, niechciany, nielubiany. No, generalnie ludzie go nie lubią, znaczy inaczej, wielokrotnie się spotykałem gdzieś na czacie, że ktoś pisał, że to jest najgorszy czołg, o Boże, jakie gówno, tratata. Ten film to jest przykład, albo inaczej taka pokazówka, czy nie wiem jak to nazwać, film instruktażowy, który pokazuje, że ten czołg jest po prostu przeczołgiem. Tylko trzeba umieć nim grać. On jest zupełnie inny niż wszystkie czołgi. No może nie zupełnie inny, ale generalnie to jest Francuz. <laughs> Francuzy, wiadomo, że oni mają troszeczkę inaczej wszystko. Wiadomo, że wymyślili białą flagę, tam kamizelkę kuloodporną na plecy. Jak zaraz zauważycie, fantastycznie szybkie przełożenie albo <laughs> szybką prędkość biegu wstecznego. <laughs> Bo ten czołg okazuje się, że ma większe prędkości na wstecznym niż połowa czołgów w tej grze do przodu. <laughs> No ale to zaraz zobaczycie. No generalnie jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, że no, jedziemy na mordownię. Jedziemy na mordownię i mamy tutaj obok siebie T-32, który tutaj może coś pokazać, i typ 58, który jeszcze jest ze świeżą wieżyczką, także no on nie poszaleje tutaj. Natomiast po drugiej stronie jest dużo czołgów ciężkich z przeciwnej drużyny. A oprócz tego jeszcze tutaj widać, że nas łoją z lewej strony. Towarzystwo jak na przykład Tygrys P, zresztą ja wam tutaj to po prostu przybliżę, bo ja mnie już szlag trafił, jak po chwili się zorientowałem, o co się dzieje. Tygrys P zaraz zaczął się bawić w niszczyciela czołgów i sobie stanął tutaj, zamiast z nami przeć. Ach, niszczyciele, no jakoś tam wiadomo, że niszczyciele tu zwykle stoją i naparzają, ale Pershing i Tygrys P to są czołgi, których nam tu po prostu brakowało, żeby móc się przeciwstawić tej naparzającej sile. No ale niestety, niestety, tak nie było. Tu jakoś sobie chłopaki radzą, jak się okazuje nawet bardzo dobrze sobie poradzą. Natomiast no tutaj, no, dobra, nieważne, puszczamy dalej. Tylko tyle, że chciałem wam zwrócić uwagę, że sytuacja była nie za ciekawa.
A jeżeli chodzi o tego mojego FCM-a, on jest bardzo zwinny, nim się gra praktycznie jak średnim czołgiem. Ma dużo z punktów życia, jak na średni czołg. Na pewno nie jak na ciężki czołg. I pancerz ma bardzo słaby, bardzo, bardzo słaby. Wszystko w niego wchodzi, więc generalnie nim się podjeżdża, puszcza się plombę i ucieka. Nic więcej, żadnej filozofii, jak najmniej się wychylać. Jest bardzo zwinny, ma bardzo dobre przełożenie, więc można zrobić wychyłkę, szybki strzał i ucieczka. Bardzo szybko też celuje, więc i ma to działo bardzo celne, więc wszystko bardzo, bardzo fajnie, oprócz jednego, nie ma w ogóle praktycznie pancerza. I to pewnie wkurza tych, którzy lubią wyjeżdżać sobie na full frontal na kogoś i nie wiem, i patrzeć się na niego. Jak to czasami, no można na przykład na KW4 teoretycznie na przykład tak robić. I co ja robię? Ja teraz w tym momencie widzę, co się dzieje na mapie i spieprzam. <laughs> I patrzcie na prędkość, jaką tutaj osiągam. 44, 45 na wstecznym. <laughs> Ci kierowcy KW3 i <laughs> KW4 mogliby tylko o tym pomarzyć, żeby móc tak jeździć do przodu. <laughs> I co? Ja w tym momencie spierdzielam jak się tylko da i myślę sobie w tym momencie tak. Kij, niech już będzie co będzie, ja już i tak zginę, bo już oni się po prostu na mnie wjadą i mnie jak nie wiem, walec mnie przejadą, ale przynajmniej zabiorę mi jak najwięcej punktów HP, punktów życia, ile tylko mogę. Natomiast to nie znaczy, że od razu się poddam. Będę walczył do ostatniego tchu i będę tylko przeżyję jak najdłużej, żeby jak najwięcej tych strzałów tam posprzedawać. Więc... Aha, no i próbuję wykorzystać to, co jest najlepsze w tym czołgu, czyli mobilność. Więc strzał, chowamy się. Oh yeah, poszedł pierwszy. Ten by chciał we mnie strzelić, nie ma takiej opcji. O, dzień dobry. Bum. <laughs> Wieżyczka mu bardzo szybko chodzi, nie wiem, czy o tym wspominałem. <laughs> A, uwielbiam ten czołg. T34 chce przymierzyć, nie da rady. <laughs> Ja jestem za szybki. Ja ci umknę. T44 zwietrzył pismo nosem. Widzi, że ma tu takiego mobilnego faceta, który <laughs> ledwo co żyje, ale walczy. Więc zajeżdża T34, zajmuje go. I dzięki temu ja mogę tu podjechać, walnąć mu w gąsienicę. Dzięki temu, że mu rozwaliłem tą gąsienicę, nie miał mobilności jak w ogóle absolutnie żadnej. I mogłem go po prostu zrobić jak chciałem. I w tył wieżyczki, która jest bardzo twarda, <laughs> zauważcie, 203, ale mimo wszystko udało mi się ją przebić. Pamiętajcie, tył wieżyczki jest W T-34 jest twardszy niż boki. Jak widzicie, tutaj pokazuję. No, to takie tam. O, bardzo ładny rikoszet. Drugi już nie. T69 to magazynek, ale T44 go bardzo ładnie zarąbał. Wcześniej T44 mi podziękował za tego T34, którego zarąbaliśmy, a teraz ja mu podziękowałem za ten magazynek T69. Ja to wiem, że on tu zaraz wyjdzie. Tak jest. Tygrysek. Tygrysek uszkodził mi gąsienicę. No, wychyl się. Hops. I to jest właśnie też fajne w tym czołgu, patrzcie, ja przyłożę mu, zdążę mu plombę zrobić, włączyć wstecz i on ma taką szybką reakcję, że on nie zdąży mi jeszcze sprzedać strzała. I ni stąd, ni zowąd dowiedziałem się, dokładnie tak jak teraz, bo się zagadałem i wtedy w tej grze dowiedziałem się, że wszystkich kurde zarąbaliśmy. Ja po prostu walczyłem o siebie ostatnie tam, nie wiem, chwile, żeby tylko jak najwięcej tych obrażeń zadać wrogiej drużynie, a tu się okazuje, że natrzepałem 2300 punktów obrażeń, dodatkowo jeszcze 4 zabiłem. Kurde, no nie jest źle. Więc jak to w statystykach wygląda? A tu sytuację mamy następującą. Po pierwsze, żadnych medali. <laughs> Ale dużo kasy się zarobiło. Znaczy dużo, no sporo, tak? Żeby nie było. No to jest czołg premium, więc tu się na pewno więcej zarabia. Jeszcze konto premium, także w ogóle figo fago. Generalnie nie ma szału, tak? Więc no, możecie sobie zobaczyć, no nic nie ma. Ja tu po prostu przeżyłem. <laughs> I tyle. Natomiast możecie zobaczyć, co się dalej dzieje, bo ja tutaj zdobyłem 1091 punktów doświadczenia bez żadnych mnożników, czyli dobra gra, tak, w mojej nomenklaturze. Natomiast patrzcie tu, 1366, antywirus. To on trzymał całą tak naprawdę pewnie, może nie tylko on, ale między innymi on dołożył się do sukcesu drugiej flanki, która ostatecznie przeszła przez wrogów jak przez, nie wiem przez co, ale przez coś, <laughs> przez co się przechodzi łatwo <laughs> i tyle. Więc no, na pewno zrobił dobrą robotę. Zresztą, no patrzcie, stalowa ściana, otrzymał 14 ciosów, z czego 10 zostało odbitych, odbił 1600 punktów obrażeń, znaczy tych punktów mu nie zaliczyło z racji tego, że mu zablokował pancerz. Jest całkiem niezły wynik, już nie mówiąc o tym, że zrobił 3158 punktów obrażeń, więc mnie tutaj bił na łeb.
Niemniej jednak byłem na drugim miejscu. Haha. On zabił czterech, ja zabiłem czterech, no całkiem nieźle. No ja na to okazuje się, że tym, można powiedzieć, kartonowym czołgiem, bo tu wszystko w niego wchodzi, zatrzymałem prawą flankę, a on zatrzymał lewą. Czy tam może ja bardziej wschodnią, zachodnią, no nieważne, już szczegóły, detale. No i jeżeli chodzi o moje tutaj statystyki i tam dalsze, 2327 damage. Dostaliśmy hitów na 1236, tak? Potencjalnie dostaliśmy 730, czyli zablokowaliśmy tam 480, czyli coś tam udało nam się zablokować jakimś tam fartem, tym kartonem. Kartonem też się da odbijać, na to wychodzi. I tyle. Także 5 minut, słuchajcie, 5 minut 32 sekundy cała rozgrywka, więc to wcale nie jest tak mało, bardzo szybko. I mi tam bardzo szybko ta bitwa minęła, zarówno teraz, jak ją komentowałem, jak i wtedy, kiedy nią grałem, więc mam nadzieję, że wam też, tak? No. Ja to możecie sobie zobaczyć, ile się zarabia na czołgach premium. To mniej więcej tyle. Czołgi premium mają ten bonus właśnie, że amunicja do nich jest tania i też tanie są naprawy. Tyle w temacie. Także dzięki wielkie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to poproszę o okejkę. A jeżeli nie, albo coś innego, no to śmiało rzucajcie we mnie wszystkim, co się da pod spodem, w komentarzach i takie tam. Ja sobie poczytam i sobie pomyślę. I może coś odpowiem. <laughs> Nie no, coś tam odpowiem, żeby nie było. No, tyle. Także żegnam. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć!